Najpierw poproszę, żebyś się przedstawił.
Michał Blak z CLICK APPS.
Czwarta edycja targów eHandlu przed nami. Jak przygotowania?
Znaczy przygotowania dopięte. Mamy dzisiaj warsztaty, na które zapraszamy, bo chyba jeszcze zostały jakieś dwa bilety. No i promujemy nasz nowy produkt, nasz startup właściwie, który działa od ponad pół roku, który pozwala firmom na prowadzenie ich kampanii, całościowych kampanii marketingowych, gdzie punktem wyjścia jest Facebook i aplikacje facebookowe.
Co was wyróżnia wśród innych tego typu firm?
To, że nasze aplikacje pozwalają na integrację wszystkich działań marketingowych. To nie są tylko aplikacje konkursowe, ale pozwalają na jakby gromadzenie leadów, wysyłanie e-mailingów, monitorowanie mediów, więc jest to takie kompleksowe narzędzie do prowadzenia marketingu, które zaczyna się od Facebooka.
Jak oceniasz dzisiejszą imprezę i w ogóle targi eHandlu?
No jesteśmy na początku, więc jeszcze się rozkręcamy, tak, ale no nie wiem, zobaczymy. Póki co zainteresowanie jest spore w porównanie z poprzednią edycją targów. Myślę, że wypada dobrze.
Powiedz nam coś więcej o warsztatach, które będziecie prowadzić.
Na warsztaty się dzielą z części teoretycznej i praktycznej, tak? Ta część teoretyczna to będzie taka twarda wiedza na temat możliwości marketingu na Facebooku, na temat reklam na Facebooku, promowania swoich stron i jakaś wiedza podstawowa o aplikacjach. Natomiast w tej części praktycznej użytkownicy będą mogli zalogować się do naszego systemu, wypróbować za darmo nasz produkt, dostaną potem również dostęp miesięczny do używania naszych aplikacji, no i takie praktyczne szkolenie z właśnie tych narzędzi.
No dobrze, brzmi bardzo dobrze, więc dziękujemy.
Zapraszam. Dzięki.